Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować focaccię. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszej focacci potrzebujemy pięćset gramów mąki, dwieście pięćdziesiąt mililitrów letniej wody, w której rozpuściłem dwadzieścia gramów drożdży z jedną łyżeczką cukru. Będę potrzebował też około czterech łyżeczek soli, odrobinę rozmarynu, jednego pomidora. Tutaj używam pomidora malinowego, bo już są na targach. Cebulę czerwoną oraz około czterech łyżek oliwy. Zacznę od tego, że z mąką wymieszam naszą wodę oraz drożdże. Dodam tutaj od razu cztery łyżki oliwy oraz cztery łyżeczki soli. I teraz porządnie to wymieszam. Najlepiej zacząć mieszać łyżką, żeby nie pobrudzić sobie dłoni. Następnie polać trochę dłoń oliwą i ugniatać ciasto przez około dziesięć minut. Ciasto ma już fajną konsystencję, więc podsypię sobie je troszkę mąką. Przykryję ściereczką i odstawię teraz na półtorej godziny, żeby wyrosło. Po ponad godzinie ciasto wyrosło i podwoiło swoją objętość dwukrotnie. Teraz jeszcze je chwilę wyrobię. Znowu posmaruję sobie trochę dłoń oliwą i chwilkę jeszcze je zagniotę. Blachę wyłożyłem już papierem do pieczenia. Też posmaruję go oliwą. I teraz rozciągnę ciasto. Jest w porządku. Nałożę pomidory. Teraz czas na cebulkę. No i rozmaryn.
Tak przygotowaną focaccię zostawię jeszcze na około dwadzieścia trzydzieści minut. W międzyczasie rozgrzeję sobie piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i później ją upiekę. Po około dwudziestu minutach wkładam focaccię na około dwadzieścia pięć minut do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Po około dwudziestu pięciu minutach nasza focaccia jest już gotowa. Wygląda no pięknie, pachnie jeszcze lepiej. Także polecam każdemu spróbować ten przepis. Hej!